Nasz bór witamy bardzo serdecznie na terenie Nadleśnictwa Jabłonna. Na pewno był tutaj wcześniej zastępca nadleśniczego pan Artur Zakolski i też na pewno Państwa witał. My dzisiaj jesteśmy tutaj w charakterze, jak to kolega Zbyszek Filipek, wasz kolega i nasz kolega, w formie w cudzysłowie miejscowej atrakcji. Jesteśmy zespołem sygnalistów myśliwskich, rodzinnym zespołem. Moja siostra Sylwia, tata Mirosław i ja. Ten sygnał oznaczał, że pędzenie zostało rozpoczęte. Kolejnym sygnałem takim komunikacyjnym był sygnał zakaz strzału w miot, czyli w teren, w którym naganiacze akurat przechodzą i przepędzają zwierzynę. Poproszę zakaz strzału w miot. I ostatnim z takich sygnałów do komunikacji na polowaniu potrzebnym jest rozładuj broń. Koniec pędzenia, rozładuj broń. Oczywiście w dzisiejszych czasach wspieramy się na polowaniach techniką, telefonami w czasie komunikowania się, ale sygnaliści również grają te sygnały w formie utrzymania tradycji i muzyki myśliwskiej na polowaniu. No i przychodzi moment zakończenia polowania, przychodzi moment pokotu, zwierzyna jest układana na pokocie i zaprezentujemy Państwu dzik na rozkładzie, czyli dzik na pokocie. To są dla wszystkich gatunków zwierzyny łownej, na którą polujemy, skomponowane sygnały i teraz będzie dzik na rozkładzie. Sygnał sarna jest taki lekki, skoczny, tak jak sarny.
Sygnał pożegnanie niedźwiedzia z knieją, bo kiedyś na niedźwiedzie u nas w Polsce również można było polować i takowy sygnał jest skomponowany. Także pożegnanie niedźwiedzia z knieją w formie pokazania, że dla tych gatunków, na które się teraz nie poluje, sygnały również są przygotowane. Tego utworu. Coś związanego z waszą pasją, z wędrówkami. Przyjemnego odbioru życzę. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Życzymy od zespołu i od całej załogi naszego nadleśnictwa wszystkim Państwu zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt, dużej, pachnącej choinki, dużo wspaniałych prezentów, no ale przede wszystkim wspólnego kolędowania w rodzinnym gronie, odświeżania tekstów, poznawania kolejnych zwrotek kolęd i wspólnego muzykowania, bo myślę, że wśród Państwa również osoby grające na jakichś instrumentach na pewno są. I od nas teraz na zakończenie kolęda Gdy się Chrystus rodzi.
Dziękujemy.